A Norberta nie ma. Tak to z nimi jest. A piwo będzie chciał. Bo aksamit dobrze wędkuje. Jeszcze nie było dnia, żebym hasiory nie miał. To bywa różnie z tym właśnie żebraniem, z tym wszystkim wędkowaniem. Tak. Trudno ujednolicić to. A to dlatego, że ja na przykład jestem ładny chłopczyk, taki umcyk, umcyk, bum, bum. I jak na przykład proszę kogoś o pieniądze, to każdy mówi, ty młody chłopak do pracy, a nie żebrać. Ale jak sobie już klęknę, głowę zakryję, dam karteczkę, że bezdomny jest głodny, no to godzinka i masz 15. I już Chińczyk jest, albo kebabik. No albo kolacyjka i piwo, to zależy, czy się chce piwko wypić, czy nie.